Siemano widzowie, dziś gramy w park wodny. Okej. No fajnie, widzowie. Na starcie fajnie. Mam jakąś wodę, widzowie. A ja ci zamknięte, widzowie. Widzicie, jakie fajne, widzowie. Jakby coś, jakby chcecie ze mną zagrać, to dawajcie mnie do znajomych. Nazywam się Jals733. No to odwiedzamy ten cały park, widzowie. Tu jakieś kamienie. Widzicie, widzowie? Kamienie, po których da się wspinać normalnie, widzowie. Tu coś się leje. Widzicie, widzowie? Widzowie. <clears throat> Bo ja chcę jakoś na zjeżdżalnię wejść, widzowie. Ale nie widzę żadnego wejścia na zjeżdżalnię. Widzicie, widzowie? Widzowie, zjeżdżam. Zjeżdżam, widzowie! Skibidi. Widzowie. Owiać. Czy mi zjeżdżam? To widzowie, ja poszukam je na tą różową zjeżdżalnię. A wy mi kibicujcie, żeby znalazłam wreszcie na nią wejście. O, widzowie, znalazłam wejście do tej różowej zjeżdżalni. Brum. Widzicie, widzowie, jaka fajna zjeżdżalnia? Brum. O, widzowie, aż się napiję tej wody. Ból, ból, ból. I idę jeszcze innych atrakcji tu szukać, widzowie. Jutro będzie część druga, albo jeszcze dzisiaj. No. Jak się tam wchodzi? Jak się na ten... Graliście w to kiedyś, widzowie? Bo ja... Co, widzowie? Teleportowałem się normalnie, widzowie. To widzowie. To widzowie. Nie wiem, co się stało, ale spadnę, bo coś się stało. Ja też chciałem, jedźcie już.
Aha, widzowie. Ktoś musi tam wejść za robuxy. No to widzowie. Widzicie to, widzowie? Normalnie se sam zjadłem. Ja, widzowie, lewituję. O, teraz. Mogę jakoś się wrócić. Wracam, widzowie. To widzowie, wracam na to zjeżdżalnię. Ale nie, to sobie nie zjadę. Więc idę szukać innej. To widzowie, bye bye. Ból, ból, ból. Widzowie, tu jest trochę bardziej głęboko. Aż mi się pić zachciało, widzowie. Ból, ból, ból. To widzowie, szukam. Uwiercie, widzicie to zjeżdżalnię. Widzowie. Tamta jest dla dzieci. A nawet, widzowie, sprawdzę, gdzie jest wejście do tej zjeżdżalni. Jakby coś, widzowie. Jakby jednak ona była ekstremalna. Widzicie, widzowie? Już się zaczyna. Ała, widzowie, na to nawet wejść się nie da do tego wyżej. Bo się ślizgam, widzowie. To wchodzę. Widzowie. Widzicie, widzowie, za mocne to jest. Nie da się wejść tak normalnie. Tak, widzowie. No to widzowie, wchodzę na skały i idę na tamtą zjeżdżalnię wysoką. Czy jest na nią jakieś normalniejsze wejście niż na skały? Bo ja tylko... Aha, widzowie. Chyba już wiem, skąd jest ta mała zjeżdżalnia. I jak tu się wchodzi, widzowie? Z kamyków się nie da, widzowie, więc... Widzicie, widzowie, przegapiłem te schody. Tylko żeby jeszcze, widzowie, nie spadłem, bo pewnie jakaś krzywda mi się wtedy stanie. Tak jak tamta babka spadła. Widzowie, byłem w kamieniu. Aha, widzowie, to są VIP zjeżdżalnie.
To widzowie, spadam. Na tym da się odbijać. Widzowie, jestem na bezludnej. Jest, widzowie, jak w to graliście, to powinniście wiedzieć, czy to jest coś, co nie jest za Robuxy. Jest taki. Bo to prawie wszystko, widzowie, jest za Robuxy. No widzowie. Nie.
Siema.
Widzowie, idziemy na tamtą zjeżdżalnię. Widzowie, wskakuję. A nawet, widzowie, pójdę na inną. A nawet już, widzowie, pójdę na tą zjeżdżalnię. Ekstremalną zjeżdżalnię. Chodź, widzowie. To jadę, widzowie. Brrr, skibidom, dom, dom jest. Widzowie, bo mi to samo już jedzie. I lecę, widzowie. To bye bye. Jeszcze jutro będzie kolejny filmik z tego.